Dzisiaj oszczędzamy na kolacji. Zrobiliśmy sobie zupki chińskie. Takie talerze dzisiaj dostałem. Trochę do, wyglądają jak na ciasto, nie na jak na zupkę chińską, ale dają radę. No i co najgorsze, że Mariki zupka nie smakowała jak trzeba, więc teraz zmiksujemy dwie razem. I coś z tego będzie. Witajcie, to jest trzynasty dzień w Nepalu, a my tak naprawdę nie zrobiliśmy nic. Po pierwsze przez mój ból plecu, po drugie Indie nas trochę zmęczyły i musieliśmy odpocząć, nie robiliśmy nic. Ale dzisiaj zabawimy się w Himalaistów. Idziemy załatwić pewne sprawy. Na początek musimy odwiedzić biuro emigracyjne. Wchodzimy powoli do biura emigracyjnego i tam pewnie nie pozwolą mi nagrywać. Ale jak się coś uda, to pewnie coś tutaj wrzucę jeszcze. Idziemy załatwić pozwolenie na wejście w góry Annapurna. Dostaliśmy dwie formy do wypisania. Zaczynamy. Formy wypisane, idziemy teraz złożyć do okienka.
भन्ने कुरा थियो कि।
Żeby pozwo- żeby wyrobić pozwolenie, potrzebne dwa zdjęcia i paszport.
अनि उताबाट मान्छे आयो भने खबर गर्छु म भनेर भनेको थियो मैले।
To jest dobre, zobaczcie. My płacimy ponad sto złotych, a oni tylko trzy pięćdziesiąt.
Dostaliśmy kolejną formę do wypełnienia.
No i to lubię. Mari wpisuje się w książkę, a zaraz będziemy robić darmowe foto. Uśmiech Mari.
Just one time. Dobre?
Perfekt Mari.
Okej, super. Trochę powagi. No profesjonalne foto będzie. O, proszę bardzo. O! Nie, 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 otwórz oczy. O, pięknie.
I think good.
No yes, it's, it's good. I think it's good. Tylko ten wąs nie pasuje.
Nasze zdjęcia już są w obróbce.
Raz, dwa i wydrukowany.
Raz, dwa, już drukuję. No Mari, zobaczymy, kogo pierwszego wymaluję. Kogo obstawiasz?
Ja, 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 ja. Ja.
Tak, no to ty.
Mhm.
Jest Jagoda.
No, ładnie wyszłam.
Bardzo ładnie. Powiem wam, że ładnie mój wąsik wyszedł. A tak wyglądają profesjonalni Himalaiści. Złapaliśmy lokalnego busa, jedziemy dalej załatwiać nasze sprawy.
pięćdziesiąt za autobus. Dalej idziemy na piechotę.
Kupiliśmy tabletki w razie choroby wysokościowej. Jak będziemy za wysoko, będziemy czuć się źle, no to robimy też zakupy pod wyjście w góry. Przyda nam się trochę ciepłych ubrań. Szukamy kurtki i problem ze znalezieniem X X L.
To już chyba piętnasta kurtka, którą mierzy Marcin i...
Wszystkie są za małe pod pachami.
No.
A ta jak?
Ta jest dobra pod pachą, ale ja mam koszulkę tylko. Będzie za mała na bluzę.
<laughs> Patrzcie, jak te kurtki są robione. No, firma jest.
Kurtka Super Dry. To nie są oryginały, ale dobre kopie. Mamy busa, jedziemy do nas, na dzielnicę. Drzwi otwarte cały czas podczas jazdy.
Oh, hello. <laughs> Okej, okej, okej. <laughs> Hello. Ej! <laughs> Kto się tak cieszy? Kto się tak cieszy? <laughs> Okej, okej, okej.
Odcinek z odwiedzin w szpitalu w Indiach się zakończył. Czas zacząć odcinek w Nepalu. Będzie coś? Słuchawki muszą sobie pożyczyć.
Okej.
Najpierw zmierzą ciśnienie. Co jest taka zdezorientowana?
Tutaj panie mnie trochę zawirowały. Jedna, druga, druga wyrywa słuchawkę.
Spokojnie, to nie ginekolog.
Ładnie się tu Marcin obsłużył.
Czekaj, bo mi brzuch widać.
Are you Marika? Lot of wax in your ear, you know.
Mm, I know.
I cannot see anything from, you know, there's a lot of wax blocking everything. That's why you have decreased your hearing.
Mówiłem, żebyś myła.
In this ear also.
Mm, no, I...
Sprzęcik do czyszczenia uszu już gotowy.
Yeah, you first we do this. Dip in it, right?
Mari dostała zestawik leków. To na alergię. To też na alergię?
Mhm, to jakieś mocne.
Jakieś mocne i zestawik antybiotyków na dziesięć dni.
I krople do nosa.
Aha, i jeszcze krople do nosa. Ciekawe, ile będzie to kosztowało. Ale ubezpieczenie płaci, więc nie mamy co się martwić. Ten szpital wygląda jak dom albo i hotel. <laughs> Ale polecamy. Dobra obsługa. Jak wrażenia?
No nie pomogli za dużo.
No nie pomogli, ale, ale bardzo mili.
Albo <laughs> mili tak.
Polecamy. Jak macie trochę wolnego czasu, sobie porozmawiać, można przyjść. I mają darmową kawę.
Darmowa kawa, herbata i doktor bardzo dobrze mówi po angielsku i, i naprawdę przystojny.
I antybiotyki wypisują jak chcecie. Całą reklamówkę. Bierzemy też plecaki, bo potrzebujemy trochę mniejszy niż my mamy.
Fajne.
No dość spory, trzydzieści litrów.
Coś tu nie siedzi, źle siedzi.
Ile ma? Pokaż. No nie ruszaj. trzydzieści pięć litrów. Odbieramy nasze pranie przy okazji.
<laughs> Odebrane.
Czekaliśmy na taką pogodę dwa tygodnie i zobaczcie, góry się odsłoniły. Napisaliśmy szybko do jednej agencji i idziemy latać ze spadochronem.
Myślałem, że to on. Czekamy na transport. Jest nasz transport w górę. O, spokojnie.
Good morning. <laughs>
I thought you are Nepali or you are Indian, so um, I'm a little confused.
Okay, no, <laughs> we are Polish.
Uh, okay.
<laughs>
So from Poland.
Yes.
Okay.
Dotarliśmy do biura, gdzie będziemy startować, ale jeszcze śniadania dzisiaj nie jedliśmy. Samosy najlepsze na śniadanie. Panowie wnoszą spadochrony wyżej. Ten to trzyma załadowane. Ten dwa, tam już ktoś startuje. Wjechaliśmy samochodem na tysiąc sześćset metrów. Teraz musimy jeszcze iść kilka minut w górę na miejsce startowe. Tutaj widać za mną jedno, ale tam jest nasze, jeszcze trochę wyżej. Czekamy teraz na naszą kolej, mamy jakieś piętnaście minut. Zobaczcie tam z tyłu.
अनि के म होइन नि?
Anything left? Phone?
Uh,
अनि के म अनि बाहिर थिएँ?
Okay, I will keep it later. Okay, your phone.
oh, and this maybe. Can I put this one as well?
Yeah.
Yeah, thank you.
Marika już przygotowana.
Stresik trochę jest.
Stresik jest?
Troszkę, no. W żołądku, w nogach.
No, no, like that.
A, okej.
And you can push your body inside and both hands outside towards your knees. Then it will be very easy to sit also, okay? Otherwise, I will help you to sit.
Okej.
Powiedziałaś im, że ostatnio przytyłaś pięć kilo, żeby inny spadochron wzięli?
Good.
Trzy. Wow, wow.
Do not step on that.
Yeah, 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 sorry, sorry. <laughs>
What is this?
Phone.
Ah, give me your phone.
I will use my phone for picture.
Jak tam, Marcin?
Jedno GoPro, drugie GoPro, <laughs> telefon.
Będzie materiał.
Będzie materiał. Jak nie wypadnie telefon, bo na telefon nic nie mam, także muszę tak.
Marcin leci przede mną. <laughs> Wow, ale to są widoki, ale emocje. Coś niesamowitego.
Jak było?
Wow.
Piękne widoki, prawda?
Łzy mi leciały przez połowę drogi. <laughs> Popłakałam się ze wzruszenia.
Ładnie dzisiaj było widać góry.
Wow, thank you.
Warto było czekać te dziesięć dni.
More money is there, okay? I will you.
Wow. Ciężko uwierzyć. Już przed chwilą tam lataliśmy. Wow. Jak się czujesz?
Spełniony.
Spełnione. Wow, no niesamowite.
Po udanych lotach i pięknych widokach z latawcem czas na dobrą kolację. A tutaj mamy, to, to jest woda, wiadomo, a to, to jest lokalna wódeczka. O, Mariki pusty. A to jest moje, strzelimy coś. Chcesz, Mari? A tak chłopaki naprawiają łódki, które później pływają po jeziorze.
Przez ostatnie dni zrobił nam się trochę burdel w pokoju.
To ty zrobiłaś.
No to są w sumie moje <laughs> rzeczy. Tam leży Marcina. No mały pokoik, więc też tak... Ojej, coś nadepnęłam. O, tu jakieś wody, wódki, wszystko tu jest. O, jeszcze kawa stoi niewypita. Uśmiech. Dwa słowa do kamery. <laughs>
Pozdrawiam telewidzów. Przed trekkingiem okazało się, że moje buty się nie nadają na trekking, <laughs> bo są wytarte, ale robimy z nimi lekki porządek. Gościu mi je podklei za dwieście rupii, czyli za siedem złotych. A co? Trochę je naprawi. Nowe życie w nie. Nie. Najpierw podetrze trochę papierem ściernym.
हजुर।
Czas na klej.
हजुर, size मिलाउनु न, मिलाइदिउँला अलिअलि। साइज मिल्छ, दुई जोर एकचालिस एकचालिसको मात्रै हो।
Mam nadzieję, że to nie super glue, bo super glue to ja mogłem sobie sam skleić. Jemy kolację z Mari. I czekam na swoje buty, aż podeschnie klej.
Marcin sprawdza, czy robota dobrze zrobiona.
Dobrze zrobiona, za siedem złotych jeszcze dadzą z rok czasu.
<laughs> Marcin mierzy buty. <laughs>
siedem złotych za dzień za wypożyczenie. Jak? Dobre?
Wyglądają na stare, ale... <laughs> I co?
Ale dobre.
No, zdecydowanie. <laughs>
How do you know my shop?
Just... Uh...
We check on internet the best shop in Pokhara.
Try people, I try to make them happy, you know.
Kurtkę też wypożyczymy.
Marcin gorzej jak baba, no. <laughs>
Buty mamy za siedem złotych. To chcę sześć. Jeszcze utargujemy coś.
Teraz pora na spodnie.
Wszystko można wypożyczyć. Chłopaki, pamiętacie w robocie takie termo?
Renting.
Tylko inny kolor.
New one.
Termiczne gacie jeszcze.
Oh, perfect, huh?
Perfekt.
Uuu.
And offside, this one also very perfect.
Ale dupcia.
And you can wear now this one, and then it's perfect.
Jestem gotowy na zdobycie Annapurna.
Mm, Annapurna, yes.
Teraz Mari idzie na zaplecze się przebrać.
Uhu.
Oh, look.
Jadzia jak wygląda.
Now this his turn to take a picture, huh?
I could buy some stuff like that.
It looks nice.
Mari teraz bluzę przymierza. Pokaż, pokaż Mari. Z boku.
Mm.
Calvin Klein.
Yeah, this is branded. This is branded. C K. I buy from the.
Oni mówią, że to nie oryginalne, ale dobra kopia. <laughs> I Mari dostała buty.
Wow, what a good idea. You know. Mm, that's good.
Jak? Dobry rozmiar?
Idealne.
Patrz, nawet nie pytał o numer buta, tak samo i mnie. Mari to jeszcze ocieplane skarpety kupuje.
Hmm.
To kupujesz czy wypożyczasz?
To już kupię.
Teraz to dostałaś sprzęt, Mari.
Nawet wkładka nie wchodzi, takie sztywne.
Kierownik teraz podlicza, co potrzebujemy i na ile dni. I zaraz wystawi nam rachunek.
Yes.
pięć tysięcy wyszło za kilka rzeczy, które wypożyczamy, czyli sto siedemdziesiąt pięć złotych. Aha, i jeszcze musimy dać mu trzy tysiące depozytu.
No i liczenie pieniędzy.
osiem koła. Mamy reklamówkę ciuchów, która będzie nam potrzebna już od jutra. I fajnie się zachował, bo nie policzył od dzisiaj, tylko będzie liczył od jutra.
Wow.
Robimy zakupy przed wyjściem w góry jutro i bierzemy jakieś batony energetyczne i trochę KitKatów. Pani zapisuje w zeszycie, co kupujemy.
Hmm.
A to nie dla nas, to dla siebie.
Możemy na kreskę, co?
Na krechę.
eight hundred.
Dzień pierwszy, dzisiaj startujemy. Mari. Gotowa.
O, tak.
Mm. Mari gotowa tak jak i ja.
Chyba się nawet jeszcze nie spakowane. Ja się przynajmniej spakowałam wczoraj.
No, muszę się spakować. Dobra, wstajemy, działamy.
Ratujemy z panem przed srokami jaszczurkę. Coś nam nie idzie. Oj. Koniecznie chcę w drugą stronę. Uuu! Yes! Wow, brawo! <laughs> Great! Tu też krowa wyjada ze śmietnika. Hello, krówko! Przemiły chłopak, którego poznaliśmy w Varanasi, zostawił nam w swoim hostelu jeszcze dwa kijki. Także będziemy mieli dwie pary kijków <laughs> zamiast jednej. Super, bo wczoraj jak się chwilę przyszliśmy, to stwierdziliśmy, że... Znaczy ja stwierdziłam, że mogę ich jednak potrzepować. Jest o wiele wygodniej. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce.
Zajadamy się i spadamy.
Mm.
Nasz ostatni posiłek w taniej restauracji. <laughs> Mari jeszcze dokańcza śniadanie, a ja idę się obciąć. Trzeba ładnie wyglądać przed wejściem. Jest mój fryzjer.
Jaki ma ładny zakładzik? Proszę bardzo. Okej.
Zgadnijcie, kto tam jest. <laughs> Hello!
Hello.
Na łyso?
To peska. Na łyso będzie zimno.
Jaki fryz będzie dzisiaj?
Wąsik.
O nie! Do ścięcia wąsik.
No, to jestem chyba za wysoki dla niego.
Hmm. Całkiem przyjemnie u tego fryzjera.
On ci robi dobrą robotę. O, jak
O, a jaki będziesz miał przedziałeczek? Proszę bardzo.
mm, tak lubię właśnie. Mama mnie tak kiedyś czesała.
Pełna profeska.
Odgłos tych nożyczek jest taki, jakbym słyszał stare nożyczki babci.
Hop, raz, dwa cięcie. No nie no.
Muszę tak głowę przechylać, bo nie daję rady, za niski jest.
Mm, powiem wam, pełna profeska. Pięknie to wygląda. O ja, jeszcze wąsa mu przytnie. Bądź poważny, nie śmiej się. Tak mu kawałek zleci. To po ustach.
Usta całe?
Ostatnie popraweczki. O, tam niech ci podetnie, no właśnie. <laughs> Bardzo dobrze.
Full service.
Pięknie.
Uuu.
No jeszcze masaż dostał, patrzcie.
Mmm, Mari.
To
Tego w Polsce nie dostaniecie.
jak?
O. Paracetamol niepotrzebny. O.
Ale fajnie. Bo ja się odprężam, jak to widzę, a co dopiero <laughs> jak jest to robione. Hmm.
Uuu, ale mnie skrzywdził. Thank you. Oh, yeah. Zamiast żelu wodą liznął. Jak Mari?
No ładnie, a ile ta imprezka nas kosztuje?
Dobra robota. How much?
O, trzy stówki.
Trzy stówki. dziesięć pięćdziesiąt. Pięknie. Chłopaki coś zbierają.